Siema, na początku trzeba zbudować ściankę obok drzwi, tak jak przedstawiono na filmie. Następnie za ścianką budujemy schodki. Całość zakrywamy tak, aby nie była widoczna. Następnie robimy dziury w dachu tam, gdzie chcemy umieścić nasze lampy. Teraz musimy udać się na dach naszego domu. Kopiemy dziurę tam, gdzie była ścianka, aby dostać się do schodków. Teraz w wcześniej naszykowane dziury wstawiamy nasze lampy. Na schodkach kładziemy redstone. Potem redstone'em łączymy każdą lampę, lecz przed lampami najpierw wstawiamy przekaźnik i ustawiamy go na maksymalne opóźnienie. Teraz budujemy taki dach, aby zakrył całą budowę. Na samym końcu wystarczy postawić dźwignię na ściance i gotowe, mamy prestiżowe światło na włącznik i wyłącznik XD. Abym zapomniał, jeszcze pokażę wam, jak działa cały mechanizm.
It ain't my fault.